Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym uzupełnianiu wyzwań. Dzisiaj rozłożymy sobie 120 zł. Jakieś tam drobne mi się udało porozmieniać, tylko muszę znowu uważać, żeby wszystko dokładnie zapełnić, żeby się nie okazało, że znowu do jakiejś koperty czegoś <laughs> nie włożyłam. I słuchajcie, chciałabym sobie zagrać dzisiaj chyba nie w tą. Dobra, czekajcie. W tą grę biznes. Więc ja sobie to wyciągnę. Zdrapiemy sobie tą zdrapkę Husky. I tą zdrapkę też weźmiemy dzisiaj na tapet. I zobaczymy, ile mi zostanie kasiury. Więc zacznę od gry. Wziąłem sobie kostkę, moje standardowe pisaki i drapak. Słuchajcie, miałam jeszcze taki jak ten, pomarańczowy flamaster i słuchajcie, gdzieś go przesiałam, albo już sobie mąż pożyczył, gdzieś już, no nie wrócił do mnie. Wczoraj tu zrobiłam trochę porządku, bo myślałam, że może gdzieś leży, gdzieś wrzucony. W szufladzie sprawdziłam, też nie ma. No nic, muszę opędzlować tym, co jest. Też na pewno bym chciała do którejś dziewczyny zawitać i zrobić sobie kolejne zamówienie, ale wczoraj mówię, hola, hola, na razie uzupełniaj to, co masz, więc zobaczymy, więc jedziemy z tym i tymi dwoma zdrapkami i zobaczymy, na ile starczy nam kasiury. Rzucam. 6. Będzie tyle. Nie będzie tyle. Raz, dwa, trzy, cztery. I co, wrócimy na 5, 6? Nie, czekajcie, musimy rzucić jakąś taką tą. No nie, ta kostka jest jakaś... Dobra, niech będzie 4. Raz, dwa, trzy i 4. Faktura od firmy kurierskiej, odkładasz 10 zł. Dobra, rzucamy jeszcze raz. Czyli tu jest dycha.
Żebym nie zapomniała, to tu sobie odłożę. Wracamy na start i rzucamy jeszcze raz. 1. Inwestujesz w firmę na start, odkładasz 40 zł, czyli zabieram 50. I może wystarczy w tym wyzwaniu, bo się zaraz rozpędzę, mogłabym wszystko w to rozłożyć. Więc tu jest 50, a tu jest co takiego drobnego. Przydałoby się, żeby jeszcze jakaś piątka wpadła. Czekajcie, zamienię sobie dwie dychy na całe. Dorzucam to 50. Czy to jest status? Jest. No, przydałoby się piątka. Jest to jakaś piątka? 10, 5 jest. Musiałabym trójkę wyrzucić. Trójkę albo tu 15. Dobra. Dzisiaj mamy 50, tak? To jest 95 zł. 30. Mamo, mamy kolejny poniedziałek, koniec miesiąca, słuchajcie. Ale ten czas zapierdziela. Dobra. Już nie, bo tak to bym naprawdę mogłabym odłożyć do <laughs> jednego wyzwania wszystko. Czekajcie, policzmy. 95, zgadza się, żeby zaraz nie było, że coś znowu nie odłożyłam, pozamieniałam i zapomniałam. Dobrze, to teraz zdrapeczka Husky. Zdrapeczka Husky. 150. Policzyłam sobie po cichu, bo chciałam sprawdzić, czy jest ok, 150 jest. No to czekajcie, trzymajcie kciuki. Gdzieś były piątki, są dwie piątki w razie W. To teraz trzymajcie kciuki. Jezu, które teraz? A, na środku, jedziemy. Dycha. To jeszcze jedno pole i za każdym razem zostanie nam jeszcze po dwa, czyli jeszcze jedno sobie zdrapiemy. A może to, czyli tu była dycha. No, żebym zaraz nie zapomniała odłożyć. Dycha. To jedziemy tu. 20.
I zostaną nam 3 drapania po 2 pola. No i tak zostawię to, słuchajcie. I tu jest dwie dyszki. Biorę, tak, czyli razem 30. Będzie 180. Czy to jest status? Jest. A czemu ja mam tu 60? Ja ostatnio nie zapisałam. Widzicie, jaka ja jestem? To ja tu dałam 110? Nie, 90 dałam. Jezus, ja nie pozapisywałam. Kiedy ja zapomniałam? 11 i 20. Ojej, sorki. To tego 20 nie ten. Ale że aż 90 złotych? No i widzicie. Dobra. No jest 150. I teraz 30 to 180. Dobra, to już bez tej daty. 90. 150 i teraz 30, 09 plus 30, 180. O matko. No właśnie. Człowiek na szybko coś robi i później zapomina. No wyszło szydło z worka. Ale przynajmniej kasa się zgadza. Tam już pal licho zapisanie <laughs> daty. Dobra. Żeby zaraz nie było, że naprawdę coś knocę. Dobra, a tu, kochani, zróbmy tą zdrapkę w całości, chociaż nie, bo zostało mi 40 złotych. Dobra, to czekajcie, to zrobimy tak. Jedziemy z dwa niebieskie i dwa mi zostaną. Trzy, to trzy pola dzisiaj. 7, 7 plus 15, 22. Tak, 22 to będzie piątka. Tylko nie mam, nie? Dobrze liczę. 22.
22. Czy tu jest status? Jest. Plus 22. 30, 09 plus 22, 95 zł. Sprawdźmy to, bo aż mi się nie chce wierzyć, że aż tu tyle jest. 50, 70, 80, 95. No nie chcę być inaczej. Dobrze policzyłam. Dobra. No i patrzcie, ile już jest kasy. Tu 90, tam 70, tu 40, tam 30. No tu 95, tu ile było? No też coś tam ten, tutaj też <laughs> 95. Dobra, odłóżmy sobie tutaj może dychę do tego wyzwania. Jak już mam, niech ma. Dycha 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 150. Musiałam się chwilę zastanowić. To będzie 160. Czy tu jest status? Nie, ale słuchajcie, wezmę sobie długopis. Napiszę sobie długopisem. 30, 09 plus dycha i to będzie 160. Biorę dychę, wkładam. Dobra. Tu chyba już nic. To będzie na to grubsze wyzwanie i zostało mi 8 złotych. No to tu nie. No to tu też nie zakończymy. Piątkę. To wrzućmy sobie tak do tych wyzwań. Do tego wyzwania. A, wezmę zielony, jak już zakreślam zielonym, to tu wrzućmy piątkę. No i super, jest 15 zł. Tu wrzućmy jedynkę.
I mamy 3 złote. I tu wrzućmy. Zostało nam dwójka. I tyle. To wyzwanie christmasowe. Te, słuchajcie, I am enough, be strong i power, girl power to są z karty społeczności od Budżet Justyny. I słuchajcie, chyba te też, o ile się nie mylę, czyli tu jest słodkie święta świąteczne. A czekajcie, a czy... Tak, i tutaj te dynie sobie dodrukowałam, bo ostatnio mi się nie wydrukowały, czyli te dynie to i to wyzwanko też jest od Justyny. Więc słuchajcie, możecie sobie pobrać, wydrukować, założyć segregatory do kopert i tak to, kochani, wygląda. Rozłożyliśmy 120 zł. Sprawnie mi to poszło. Raz, dwa, trzy. Bardzo się cieszę, że moje koperty się zapełniają. Muszę zdobyć jeszcze dwie dychy na to ostatnie punkt w tym jednym wyzwaniu, żeby go zakończyć. Czekajcie, gdzie ono było? Nie tu. Tu chyba to jesienne, nie? Tak, to. To bym chciała zakończyć, bo tutaj zostało tylko do odłożenia z 20 zł. I żeby już zapełniać te tutaj po kolei. Tutaj jest dosyć sporo do zapełniania, więc na pewno już to ogarnę przy kolejnym ładowaniu kopert znowu taki większą kwotą te wyzwania, żeby te oszczędności były. W grę. A w grę będę grała chyba tutaj do końca, aż nie uzupełnię tego, zobaczymy, <laughs> jaka kwota się uzbiera. Zdrapka została nam na 4 razy po 2 pola. Tutaj zrobimy sobie też jeszcze raz na 3 pola, więc tutaj po prostu zakończymy tą zdrapkę. Perfumy, no to się jeszcze zbierają, mogłam sobie dać większą kwotę, ale to nic. Ale tu się pouzupełniam w październiku, na pewno coś więcej, tu tak samo. Tutaj ten telefon, no to gruba kwota, więc tutaj też Chciałam to do końca roku, powiem Wam szczerze, chciałam mężowi sprawić nowy telefon. Tak powiem Wam po cichu, ale niestety nie ma szans, żebym tutaj musiałabym po prostu wszystko, co mam, czyli na przykład 1500 władować w jedno to wyzwanie, żeby jakaś ta kwota się uzbierała. Więc tutaj na spokojnie po prostu będę zbierać najwyżej w przyszłym roku. No i tu też jest takie grube wyzwanie, 1500 zł. I teraz się zastanawiam, czy z niego, jak tu sobie dopełnię, nie przerzucić do tego telefonu, albo z tego telefonu zrezygnować i dopełniać to wyzwanie. A, nie będę kombinować, skoro idziemy po kolei, to idziemy po kolei. Jak już sobie wyznaczyłam takie cele, a nie inne, więc nie będę kombinować, nie będę zmieniać, więc zobaczymy, czy zrobię jeszcze jakieś zamówienie, czy się jednak powstrzymam, zostanę przy tym. Będzie monotonnie, ale satysfakcjonująco, jak koperty się będą zapełniać fajnymi kwotami. Dziękuję Wam, kochani, że byliście ze mną. Życzę Wam miłego dzionka. Do zobaczenia. Trzymajcie się zdrowo. Buziaczki, pa pa!